Ja to sobie kurwa z 4 kolczyki. A, kolczyki.
Kolczyki opuszczałem.
Ten syn tak kurwa zapierdala po tej górze, ten ojciec zaraz za nim, nie? Kurwa, ten syn już jest przy szczycie, tam deptają po tych Żydach, wszyscy po sobie w ogóle tam spadają, zabijają się. Ten ojciec tak już jest przy szczycie razem z tym synem. Ten syn... No nie poczuł!
Weź.
Nawet nie patrzył! Kurwa.
Nie. Co?
Coś mi przyszedł do uda.
Coś masz w nodze.
A jak to pokażę Podkersowi, to jego paczka szlug w ketchupie to jest kurwa cringe.
Ubrudziłem się. Ja pierdolę, czekaj.
Ale miałeś rację, masz się czego wstydzić.
Co ty pierdolisz?
Ej, a gwiazdy coś tutaj?